Witam kolegów hodowców. W następnej części chcę zaprezentować gołębie mm, De Klak Janssen, a więc gołębie w zupełnej czystości e, utrzymane. Są to gołębie Janssen, e, wiadomo, pochodzące z gołębi od e, De Klaka, dawno nieżyjącego hodowcy. E, Gołębie są, jak mówiłem już, w zupełnej czystości trzymane. E, Do krzyżowania te gołębie kapitalnie pasują. Wtedy mogą naprawdę dużo dobrego w hodowli przynieść, ponieważ krzyżują się z wszystkimi szczepami. To będzie na pewno samiczka. Bardzo ładnie zbudowana, jak widać. I te gołąbki, które teraz prezentuję, jest tu ich ki-, kilkanaście, myślę. Wszystkie gołębie pochodzą z Krasa czterdzieści pięć. Oczywiście to mają w domieszce tak samo sześćset trzynaście, Gelogera, Witogera, te gołębie, ale te, które po, tutaj prezentuję, to są po wnukach, prawnukach lub bezpośrednio po dzieciach tego <coughs> syna zero czterdzieści pięć. Tych gołębi, jak wiadomo, od, od Bauera. Generalnie są to gołębie od Bauera, mam też kilka gołębi od Borgmansa. Te gołębie w przeciągu od o tak, dwa tysiące trzynastego roku zakupiłem ich kilkaset u, u Bauera. Wszystkie nie są u mnie, część została skradziona. No ale na pewno jest tutaj imponująca kolekcja tych gołębi, także dla każdego hodowcy, który chce mieć gołębi Janssen, znajdzie na pewno coś, coś dla siebie. Jeszcze raz zaprezentuję tą samiczkę. Tak wygląda. Wiadomo, większość to gołębie szklane, raczej oczy szklane, czy jakby tego nie nazywać. I numer gołąbka już mówiłem, szesnaście czterdzieści cztery. Następny gołąbek, późniejszy, też bardzo fajnie zbudowany. Będzie samiczka na pewno. Tak wygląda. I numer tego gołąbka to siedemnaście trzydzieści. Jeszcze tutaj do wymienienia parę, parę piórek. Tak wygląda.
Następny gołąbek. Tych gołębi zostało w tym roku sporo, ponieważ w tym roku w ogóle nie lotowałem, w tamtym roku lotowałem młodymi gołębiami, w tym roku w ogóle nie ma czasu. Ten gołąbek będzie dołożony do następnego gołąbka, którego pokażę za chwilę. To jest też gołąbek z Krasa, niestety nie został zaobrączkowany. To jest późniejszy gołąbek, to będzie kapitalny samczyk. Widać. Niestety nie ma, nie posiada obrączki, ale jest to gołąb tak samo z Krasa czterdzieści pięć. I postanowiłem go dołożyć tutaj, jeżeli ktoś kupi tego gołąbka, to ten gołąbek będzie do-, y, dołożony, żeby tam nie było wątpliwości, bo jak pokażę, kilka razy pokazywałem bose gołąbki, y, te, które nie były zaobrączkowane, a to wtedy więcej hodowców dzwoniło a, i chciało też, żebym dołożył, ale teraz mówię jasno, do którego gołębia ten gołąb będzie dołożony. Tak się prezentuje. Na pewno samczyk. Ten gołąbek będzie dołożony do samiczki. Tutaj się znajduje, tu jest ta samiczka. To jest bezpośrednio po córce, po córce i synu, czyli wnuki Krasa czterdzieści pięć. Tak wygląda ta samiczka. Kapitalnie. Przepiękne oczy. Tak wygląda. Tak, tak się prezentuje. Naprawdę kawał gołębia. Przepiękny gołąb Janssen. Aha, numer tej, tej, tej samicy byłby zapomniał. szesnaście zero dziewięć. Następny gołąbek. Lekko pstry, tak jak na niektórych filmach wspominałem. U tych gołębi pojawiają się gdzieniegdzie szeki, ale jak mówiłem, z, z pojedynczymi yy, piórkami. To będzie raczej samiczka, może i samczyk, ciężko wyczuć. Tak wygląda, tak wygląda jego pierzenie. Jak widać, tu jest jedno pióro, tu ma dwa. Też ładnie zbudowany gołąb. I numer tego gołębia to siedemnaście dziewięćdziesiąt osiem. Wszystkie gołębie, jak mówię, są na T V owskich moich obrączkach. Numer oddziału każdy zna. Następny gołąbek. Też super gołąbek. Tak jak mówię, te wszystkie są z Krasa ptaszki. To będzie samiczka.
Wszystkie są podobne, jak większość gołębi Janssen. I numer tego gołębia to dwadzieścia siedemdziesiąt trzy. Tyle. Tak wygląda. Następny ptaszek. Następna, następna samiczka. Wygląda. I numer tego gołąbka osiemnaście siedemnaście. Na pewno czysta samiczka. Janssen. Wszystkie gołębie pochodzą z pojedynczych boksów, także nie ma wątpliwości, do jakich rodziców należą. Następny gołąbek nakrapiany, na pewno samiczka. Wygląda. I numer go, samiczki to dwadzieścia jeden osiemdziesiąt siedem. I zostały jeszcze trzy gołąbki. Późniejszy gołąbek. Samiczka na, też. Kapitalnie wygląda. Wszystkie gołębie, jak mówiłem, są z Krasa czterdzieści pięć. No. I numer tego gołąbka dwadzieścia sześćdziesiąt jeden. Następny ptaszek. Późny. Widać. Lotka do spierzenia. Fajny gołąbek. Wygląda. I numer tego gołąbka to dwadzieścia dwa zero pięć. Ostatni ptaszek jaki został. Super samiczka, naprawdę pięknie zbudowana. Tak samo z dwóch stron po córce i synu wnuka Krasa czterdzieści pięć.
Teraz był krasnal, który jest u Bauera, w tej chwili dwadzieścia trzy lata, nie płodzi, ale wygląda w ten sposób. Też ma taką barwę. Ona naprawdę jest bardzo ładna, bardzo ładna w ręce. Jak widać, niedużo spierzenia, tak wygląda. Także kapitalna samica. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.